Bardzo dziękuję, dobrego dnia życzę. Andrzej Anusz, doktor, przysłuchiwał się naszej rozmowie. Dzień dobry, panie doktorze, politolog Instytut Piłsudskiego jest naszym gościem.
Dzień dobry, witam.
Panie doktorze, jakie wnioski, jak można skomentować tę naszą rozmowę?
No, tutaj mamy kwestię oczywiście bieżącej takiej sytuacji politycznej i tego, co się dzieje, to znaczy brutalizacja języka, ale to jest jakby generalnie proces, można powiedzieć, ogólnoświatowy i z tym mamy do czynienia. No i oczywiście mamy drugą sferę, to znaczy przepisy prawa i tutaj przepisy prawa w polskim kodeksie są bezwzględne, to znaczy no, prezydent jest otoczony pewną opieką prawną, ochroną prawną, no i prokuratura w związku z tym wniosła tą sprawę. Natomiast sądzę, że sam prezydent Andrzej Duda, wiemy, że ma doświadczenie, kiedyś się wypowiadał w podobnej sprawie, jeśli chodzi o prezydenta Komorowskiego, prawda? I myślę, że on sam z siebie nie złożyłby wniosku o to, żeby ścigać pana Żulczyka, pisarza, który tak, a nie inaczej określił pana prezydenta. Także tutaj no, mamy dwie jakby różne sfery, natomiast no, nie ulega wątpliwości, że generalnie w związku z tym, że no, polityka w dużym stopniu też się przeniosła do mediów społecznościowych, ten język, nazwijmy to, jest coraz bardziej soczysty.
Soczysty, ja bym powiedział brutalny, ale są pewne granice. Powiem szczerze, dlaczego mówię o tych granicach, ponieważ przypominam sobie jako żywo dziś, to był pierwszy albo drugi rok studiów, kiedy tłumaczył nam jeden z profesorów, jeżeli komuś powiesz, że jest debilem, to ma prawo cię zaskarżyć. Natomiast jeżeli użyjesz zwrotu na przykład zachowujesz się jak debil, sprawa wygląda zgoła inaczej.
No tak, no tutaj jest, to generalnie właśnie wynika z tego, że ten język polityki jest coraz bardziej taki bezpośredni, prawda? I tutaj pan redaktor jakby pokazał pewne takie niuansowanie i tutaj rzeczywiście to też jest oczywiście później dla prawników rozważanie, gdzie ta granica została obrażania przekroczona, gdzie nie. Natomiast no, ten język jest coraz bardziej taki skrótowy, w związku z tym dosadny, brutalny i rzeczywiście no, mamy taką, a nie inną sytuację. Ale tutaj no rzeczywiście, no na pewno ja myślę, że dla prezydenta Andrzeja Dudy ta cała sprawa nie jest, on nie jest jakby szczęśliwy do końca, dlatego że z jednej strony oczywiście mamy te racje prawne i co do tego nie ma wątpliwości, natomiast no, mamy całą dyskusję taką publicystyczną wokół tego, prawda? I sądzę, że sam prezydent na pewno miałby tutaj duże wątpliwości i ja osobiście uważam, że nie złożyłby w tej sprawie swojego osobistego aktu oskarżenia.
No, będzie mógł skorzystać z prawa łaski ewentualnie, jeżeli zapadnie wyrok w tej sprawie, pod warunkiem, że sąd rzecz jasna nie orzeknie, że mieściło się to w granicach krytyki i wolności słowa. A propos i krytyki i wolności słowa, Muniek Staszczyk, naprawdę cytat według mnie genialny.
Tak jest.
Niektórzy niestety biorą cały ten śmietnik z internetu i wkładają do swojej głowy.
Dokładnie, dokładnie. To jest, ja uważam, <laughs> zgadzam się z tym, podpisuję się pod tym. Tak to coraz częściej wygląda, no i tutaj no, można tylko nad tym ubolewać.
Boli mnie troszkę to, że pan poseł Trela z taką lekkością i łatwością mówi o tym, że musimy mieć grubą skórę, oni jako politycy, ale wiemy, że przecież hejt dotyczy każdego z nas na dobrą sprawę. No.
Tak, no ale politycy, no, to jest jakby troszeczkę taka, ja bym to określił, ryzyko zawodowe i oni muszą się coraz bardziej liczyć z tym. No nie da się, no w tym świecie obecnym właśnie mediów społecznościowych nie da się funkcjonować przez polityków, przez osoby publiczne. Też nie ma co ukrywać, że właśnie osoby publiczne, nazwijmy to celebryci, dziennikarze czy inne osoby właśnie wykonujące zawód publiczny muszą się liczyć z tym, że no niestety w tym obecnym świecie ta skóra ich powinna być troszeczkę grubsza.
No dobrze, ale gdyby to dotyczyło dziennikarzy, polityków, to ja jeszcze byłbym skłonny w jakiś sposób to tłumaczyć i w jakikolwiek sposób to zrozumieć. Ale kiedy to dotyczy, dajmy na to, lekarzy albo ich rodzin, jeżeli to dotyczy policjantów albo ich rodzin, to powiem szczerze, tego już nie akceptuję i tego nie jestem w stanie zrozumieć.
Tak, zgadzam się, bo tutaj jest jakby kwestia taka, że istnieje niejako domniemanie, że polityk czy dziennikarz, on się może bronić publicznie, prawda? Sam się może bronić. W związku z tym siłą rzeczy, jeśli ma mieć tą grubą skórę, ale ma narzędzia do tego, żeby odpowiedzieć na tego typu ataki. Natomiast tak jak pan redaktor powiedział, lekarz czy policjant, on nie ma możliwości tej obrony i tutaj ja się zgadzam, że no jest w dużo gorszej sytuacji.
Andrzej Anusz. Dziękuję panie doktorze, dobrego dnia życzę.
Dziękuję nawzajem, wszystkiego najlepszego.
7:56 na zegarze.